Piła i pijane dziecko urodziła. Słupska prokuratura rejonowa podejrzewa, że Agnieszka K. celowo piła alkohol przed porodem i sprawiła, że dziecko urodziło się pijane, a później było na głodzie alkoholowym. Chłopczyk przyszedł na świat w grudniu ubiegłego roku. Matka, trzydziestosiedmiolatka Agnieszka K., w Słupsku nie miała miejsca stałego zamieszkania. Teraz przebywa w więzieniu w Koszalinie, bo odbywa karę w innej sprawie. Trafiła tam już po porodzie, a słupska prokuratura teraz stawia jej zarzuty. Dziecko trafiło do rodziny zastępczej. Przeciwko matce toczy się sprawa o pozbawienie jej władzy rodzicielskiej. Jednocześnie prokuratorskie dochodzenie o spowodowanie u dziecka ciężkiego uszczerbku na zdrowiu w postaci choroby, która realnie zagrażała życiu noworodka. Kobieta nigdy nie ukrywała, że nie chciała narodzin dziecka. Była w trzydziestym ósmym tygodniu ciąży. Wiedziała, że nadchodzi czas rozwiązania i właściwie w każdej chwili może urodzić. I to, że alkohol może mieć tragiczny wpływ na dziecko. Mimo to nie stroniła od niego, a kilka dni przed porodem wprawiła się w ciąg alkoholowy. Chłopczyk urodził się pijany. Miał dziewięć dziesiątych promila alkoholu we krwi. Natomiast po urodzeniu, kiedy przestał już dostawać alkohol z organizmu matki, jego stan, bezdech i drgawki, wskazywał na delirium. Biegli nazwali to ciężkim zespołem abstynencyjnym z gwałtownego odstawienia. Dlatego, że płód w ostatnich tygodniach życia wewnątrzmacicznego znajdował się w ciągu alkoholowym o stężeniu podobnym jak u matki. Zostało wydane postanowienie o przedstawieniu zarzutu z artykułu sto pięćdziesiątego szóstego paragraf pierwszy punkt drugi. Na razie jednak nie mogę przedstawić dokładniej jego treści, ponieważ postępowanie jeszcze się toczy, informuje Sylwia Knapik, zastępca słupskiego prokuratora rejonowego. W związku z tym, że podejrzana odbywa karę w zakładzie karnym w Koszalinie, zwróciliśmy się do prokuratury koszalińskiej o pomoc prawną. To oznacza, że zarzut przedstawi jej na miejscu tamtejszy prokurator. Zrobi to niebawem. Według polskich przepisów nie można ukarać matki, która chce się pozbyć dziecka, usuwa ciążę czy w jej trakcie działa na niekorzyść dziecka. Ciężarnej kobiecie nie można też zarzucić tego, że naraża dziecko na utratę zdrowia albo nawet śmierć, ponieważ życie człowieka jest chronione dopiero od momentu narodzin. Jednak z treści zarzutu, o którym mówi pani prokurator, wynika, że Agnieszka K. celowo piła przed porodem, a skutek pojawił się tuż po urodzeniu dziecka. Kobiecie grozi kara do dziesięciu lat więzienia. Tarcza pod Słupskiem za cztery lata. Amerykański ambasador Steven Mull zapewnia, że prace nad tarczą antyrakietową w podsłupskim Redzikowie rozpoczną się w dwa tysiące siedemnastym roku. Potrwają rok.
Jak na razie na terenie byłej jednostki dzieje się niewiele, ale plany są niezagrożone, a pieniądze zarezerwowane. Pod Słupskiem zostaną umieszczone rakiety S M trzy w wersji dwa A. Jeden pocisk kosztuje około dwudziestu milionów dolarów. Do Redzikowa ma przyjechać też około dwustu amerykańskich żołnierzy. Przyszłą bazę antyrakiet odwiedzają już specjaliści z wojsk inżynieryjnych U S A, którzy mają przygotować budowę. W lutym tego roku w Redzikowie była najliczniejsza, bo sześćdziesięcioosobowa delegacja. Byli to między innymi pracownicy Agencji Obrony Przeciwrakietowej U S A. Co ciekawe, o ich wizycie minister obrony narodowej Tomasz Siemoniak wspomniał na portalu społecznościowym. Przedstawiciele gminy Słupsk nie ukrywają, że o tym, co dzieje się w sprawie tarczy, dowiadują się jako ostatni. Do tego z mediów. Nie otrzymują oficjalnych informacji o wizytach Amerykanów i najnowszych planach względem Redzikowa. Tak było i w tym przypadku. Żadnych nowych informacji w sprawie tarczy nie dostaliśmy, mówi Adam Sędziński, sekretarz gminy Słupsk. Tak oficjalnych, jak i nieoficjalnych. W tej kwestii panuje cisza. Równolegle postępuje wycofywanie wojsk amerykańskich z armii z Europy w ramach tak zwanej szerokiej reorientacji sił. I tak w ramach zatwierdzonych już cięć w Polsce nie zostanie zrealizowana czwarta faza budowy systemu antyrakiet. Przypomnijmy, że do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miały do nas trafić nowocześniejsze wersje pocisków Blok dwa B. ZUS otwiera drzwi niepełnosprawnym. W środę dwudziestego dziewiątego maja w słupskim oddziale ZUS odbędzie się dzień otwarty dla osób niepełnosprawnych. W godzinach od dziewiątej do czternastej w słupskim oddziale ZUS i podległych mu inspektoratach w Bytowie, Chojnicach, Człuchowie, Lęborku i Miastku dyżurować będą eksperci zakładu oraz innych organizacji pozarządowych realizujących zadania na rzecz osób niepełnosprawnych. Będą oni udzielać informacji dotyczących świadczeń z ubezpieczeń społecznych, orzecznictwa lekarskiego, rehabilitacji leczniczej w ramach prewencji rentowej. Zainteresowani dowiedzą się także, jak otworzyć własną działalność gospodarczą, a także jak uzyskać informacje o planowanych w przyszłym roku projektach oraz możliwości otrzymywania dofinansowania z PFRON, mówi Danuta Rosiak, rzecznik prasowy ZUS w Słupsku. W oddziale i podległych inspektoratach w tym dniu dostępne będą informatory dla osób niepełnosprawnych oraz inne materiały informacyjne. Celem przedsięwzięcia jest upowszechnianie wiadomości o prawach osób niepełnosprawnych w obszarze zagadnień z zakresu ubezpieczeń społecznych, rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz aktywizacji zawodowej, dodaje Danuta Rosiak. Dzień otwarty dla osób niepełnosprawnych odbędzie się przy okazji obchodzonego w maju Europejskiego Dnia Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych organizuje go we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych i Stowarzyszeniem Przyjaciół Integracji.